Szukacie restauracji z najbardziej zapierającym dech stolikiem na Śląsku? Znajdziecie ją w Zabrzu w Kelnerach w Wieży. O tu! Zlokalizowana w wieży ciśnień na około dziewiątym piętrze oferuje fantastyczne widoki na aglomerację śląską. Karta zmienia się kilka razy do roku, ale znajdziecie tutaj kuchnię europejską z polsko-śląskimi dodatkami. My z przystawek wzięliśmy palony ser kozi z czatni morelowym z chili oraz krewetki w, uwaga, cydrze z paloną antonówką. Dodatkowo wpadł mocno nam tu polecany żur śląski z całkiem solidną wkładką, bardzo dobry. Z dań głównych postawiliśmy na skok z królika w śmietanie z buraczanym pire i młodymi ziemniakami oraz rolowany schab z masłem kurkowym, zasmażaną kapustą z boczkiem i też ziemniaczki. Na deser pyszne i delikatne hałowe tiramisu, fajna wariacja na temat klasyki. Kelnerzy w wieży powinno znaleźć się na Waszej liście odwiedzin, nie tylko ze względu na klimatyczne wnętrze, ale też pyszne jedzenie i genialną obsługę. Polecajka.